W studio Dziennika Związkowego kolejny gość, kolejny ekspert. Mamy ogromną przyjemność gościć Michała Baumerta, prawnika, a jednego z partnerów w firmie BAUMERT LAW. A witam, Michał, witam bardzo serdecznie.
Witam, witam. Dziękuję za zaproszenie.
A zacznijmy może od rozmowy o tobie. Od kiedy chciałeś być prawnikiem?
Wiesz co, dobre pytanie. Ja jako mały chłopiec chciałem wykonywać wiele zawodów. Od strażaka poprzez, tak.
No właśnie, te typowe.
Prawo, wydaje mi się, że na poziomie liceum zaczęło mnie fascynować i zacząłem widzieć siebie wykonującego tą pracę, ale miałem też inne zainteresowania, jak informatyka.
Czyli technologie.
Stąd z technologię, tak. No i jakoś tak się dziwnie złożyło, że w pewnym momencie swojego życia połączyłem te dwie pasje, prawo i komputery, i informatykę.
Z większością gości tutaj w Stanach Zjednoczonych trzeba zacząć też rozmowę od pytania, gdzie się urodziłeś, gdzie uzyskałeś edukację, jak to było w twoim przypadku?
Urodziłem się w Gdańsku, jestem z Trójmiasta, tam też się wychowałem.
Aha.
Studiowałem prawo w Polsce na Uniwersytecie Gdańskim i Jagiellońskim. Przyjechałem do Stanów na pół roku, ale jakoś tak się złożyło, że jestem już ponad.
Właśnie, to jest moje kolejne pytanie, jak to się stało, że tu wylądowałeś?
Tak. Dostałem ciekawą propozycję pracy jako informatyk. Miałem 20 parę lat, świat wyglądał bardzo interesująco, to było niesamowite wyzwanie, nowy język, nowa kultura i zdecydowałem się na przyjazd i zostać, na pozostanie tutaj w Stanach. To zainteresowania informatyką prowadziły do studiów informatycznych, no a później ukończyłem jeszcze studia prawnicze w Stanach.
Zanim o studiach prawniczych, muszę zapytać o powód, dlaczego zostałeś w Stanach Zjednoczonych. I tutaj ogromną rolę odegrała twoja żona, a również twoja partnerka w kancelarii, którą wspólnie prowadzicie, Agnieszka Baumert.
Tak. Tak jak wspomniałem, ja przyjechałem na pół roku w trakcie studiów prawniczych.
Aha.
Miałem zamiar ukończyć studia w Polsce, no ale Agnieszka
Serce nie sługa.
pokrzyżowała moje plany.
<laughs> No, i myślę, że podobną historię ma wielu z nas tutaj. I wszystko dobrze, co się dobrze kończy. O tym, na którym etapie swojej kariery jesteś w tej chwili, porozmawiamy za chwilę. No ale najpierw edukacja, najpierw studia prawnicze. Skończyłeś niezwykle prestiżowy uniwersytet, George Washington University. Jak to się stało, że tam akurat wylądowałeś?
George Washington University jest znany z tego, że ma bardzo silny program IP, Intellectual Property, własność intelektualna. To jest to, co mnie fascynowało, co mnie niejako zachęciło do tego, żeby akurat tam starać się dostać.
Sama lokacja też jest fenomenalna, w środku Waszyngtonu, co pozwala na podjęcie praktyk w różnego rodzaju instytucjach rządowych. Jeśli ktoś nie wiem, interesuje się prawem patentowym, no to jest tam urząd patentowy. Ja w moim przypadku praktykowałem u sędziego federalnego, więc no jest to niesamowite miejsce i nie trzeba, i praktycznie te różnego rodzaju okoliczności, możliwości praktyki prawa są cały rok, no bo można to robić nie tylko w wakacje, gdzie jakbym studiował, nie wiem, gdzieś tam w Illinois, Champaign, no to byłoby to trudniejsze, więc Waszyngton jest fenomenalnym miejscem. Szkoła też jest dobra, na tyle znana i ma świetną kadrę, więc to był jakiś taki naturalny wybór.
Mhm. No i kończąc taki uniwersytet, w zasadzie jesteś skazany na to, żeby trafić do jakiejś dużej firmy prawniczej. I tak się stało w twoim przypadku.
Tak. Miałem na tyle dużo szczęścia, że udało mi się rzeczywiście po studiach zacząć praktykować prawo w jednej z najbardziej prestiżowych kancelarii na świecie, można powiedzieć.
Mhm.
Znaną, no jest to około, było w tej chwili, nadal jest około 2000 prawników, mają bardzo znaną praktykę Sądu Najwyższego, eksperci, ludzie naprawdę mądrzy w wielu dziedzinach.
Jak to jest?
Jestem szczęśliwy.
Jak to jest pracować w takiej korporacji? Bo o tych układach w tego typu firmach oglądamy, nie wiem, filmy, seriale.
Tak.
Jest to świat, który wydaje się być kompletnie oderwany od tego, w którym porusza się większość z nas. Jak to jest?
Rzeczywiście jest coś magicznego w tych miejscach, dlatego że obsługuje się klientów tych najbardziej znanych, tych z pierwszych stron gazet.
Mhm.
Sprawy, w które ja byłem zaangażowany, były naprawdę dużymi rzeczami, dużymi sprawami. Często chodziło o biliony dolarów. Ja oczywiście miałem tam swoją małą rolę jako junior associate, ale sam fakt przebywania w tym środowisku, bycia, pracy z takimi mądrymi ludźmi, ekspertami wykształconymi w tej dziedzinie, no jest jedynym w swoim rodzaju.
A ile się wymaga od takich młodych ludzi, młodych prawników? Jak dużo stresu jest w takiej pracy?
Dużo się wymaga. Rzeczywiście wymaga się całkowitego oddania sprawie, klientowi.
Mhm.
Jeśli to oznacza pracę w ciągu weekendu, to jak najbardziej. Jeśli to oznacza pracę w czasie świąt czy wokół świąt, to jak najbardziej. Klient i jego sprawa ma absolutny priorytet nad wszystkim.
Absolutnie priorytet. Rodzina, życie prywatne, hobby, zainteresowanie, to drugi, trzeci, czwarty plan.
To się odkłada na dalszy plan. Także nie każdy jest w stanie to robić przez ileś tam lat.
Mhm.
Ja sam jestem zaskoczony, że związałem swoją karierę z tego rodzaju działalnością przez 10 lat. Myślałem, że po 2, 3 latach <laughs> nastąpi jakieś tam wypalenie, ale jednak gdzieś tam się przystosowałem i znalazłem
Nastąpi to wypalenie. Mhm.
balans, że tak nazwijmy to.
A porozmawiamy w takim razie konkretnie o Twojej osobie. W jakiej gałęzi prawa się specjalizujesz? Wspomniałeś o tym, że masz background, jak chodzi o technologię. A to na pewno Ci pomaga, ale w jakie konkretnie gałęzie prawa to Twoja płaszczyzna ekspertyzy?
Mhm. No tak, technologia i własność intelektualna to jest jedna z moich ekspertyz, to jest to, nad czym pracowałem przed studiami, w trakcie studiów i po studiach. Ale w międzyczasie też zająłem się prawem korporacyjnym, szeroko rozumianym i biznesowym. Z tego względu, że moi klienci, obecni chociażby klienci, to są najczęściej małe i średnie przedsiębiorstwa, więc niejako biznes i otoczka biznesowa jest częścią mojej praktyki. Więc pomagam inwestorom, właścicielom firm w rozwiązywaniu różnego rodzaju problemów prawnych na co dzień. Jestem jakby takim in-house lawyer, że tak powiem, dla przedsiębiorstw. To jest jakby moja druga działalność. A trzecia działalność to jest wspieram polskie przedsiębiorstwa, czy europejskie przedsiębiorstwa, w tym szczególnie polskie, w ekspansji na rynek Stanów Zjednoczonych.
Porozmawiamy na chwilę o tych małych firmach. Bo biznesmen ma świetny pomysł, jest pracowity, ma odrobinę szczęścia, firma się rozrasta, rośnie. Na jakim etapie większość przedsiębiorców powinna skontaktować się z prawnikiem? Wydaje mi się, że czekanie, aż pojawi się problem, no to nie jest dobra taktyka.
Oczywiście, że nie. Oczywiście. Czasami może być już za późno. Tak jak zdaje się kiedyś rozmawialiśmy, sytuacja, kiedy właściciel firmy pojawia się, kiedy już jest 1-0. Powiedzmy, przegrywa mecz, jest 90 i pojawia się, mało tego, jeszcze strzelają mu karnego, może rzeczywiście być już troszeczkę za późno, chociaż czasami uda się wyprowadzić szybki kontratak i zremisować przynajmniej, tak.
Kiedy przegrywa mecz, w 90. minucie i zremisować ten mecz przynajmniej.
No nie chcę brzmieć banalnie, ale im wcześniej, tym lepiej, szczególnie jeśli ktoś ma jakiś unikalny pomysł i chce zabezpieczyć ten pomysł, czy to jest za pomocą patentu, trade secret, czyli sekretu, takiej tajemnicy handlowej. Ważny też jest wybór odpowiedniej formy działalności prawnej, więc czy to jest LLC, czy to jest corporation, Jakie są nasze plany, czy chcemy mieć inwestorów, czy będziemy tylko taką, załóżmy sobie, firmą rodzinną, ale czy też będziemy wypuszczać akcje i będziemy chcieli, żeby ktoś zainwestował w naszą działalność.
Tak.
Więc nad tymi problemami trzeba pochylić się troszeczkę wcześniej. Im wcześniej, tym lepiej.
Mhm. Takim chyba dużym obszarem twojej działalności również jest analiza kontraktów i no, dawanie takiej wykładni, radzenia, czy twój klient powinien dany kontrakt podpisać, czy nie, jakie są ryzyka, co jest do wygrania, z jakimi sytuacjami się spotykasz.
Tak. To jest mój, że tak powiem, chleb z masłem na co dzień.
Okej.
Kontrakty i analiza kontraktów. Jak najbardziej. No nie każdy kontrakt jest do podpisania momentalnie.
Mhm, mhm.
Czasami wymaga pewnych zmian, albo chociażby wytłumaczenie przedsiębiorcy, z jakimi ryzykami może się liczyć, gdy podpisze ten kontrakt. I czy rzeczywiście może jest jakaś możliwość zmienienia kilku prowizji i zrobienia go bardziej wyrównanym. I to w zależności oczywiście, z kim mamy do czynienia. Jeśli jest to większe przedsiębiorstwo, no to podejrzewam, że mamy większą leverage, mamy większą możliwość negocjacji. Jeśli jest to małe przedsiębiorstwo, czasami jedna mała zmiana jest w stanie uratować kogoś przed byciem albo nie byciem.
Mhm. No właśnie, albo przeciw wpadnięciem w potencjalną przepaść, z której będzie trudno się wygrzebać.
Dokładnie tak.
No. Kontrakt, który podpisuje, nie wiem, piekarnia, wygląda całkiem inaczej z kontraktem, z problemami, z którymi mierzy się jakaś firma informatyczna z Polski. Czy ty musisz się na wszystkim znać, tak naprawdę doradzając tym ludziom?
No dobrze znać każdą dziedzinę prawa poniekąd, ale oczywiście nie jestem specjalistą w każdej dziedzinie prawa.
Aha.
Dobrze znać swoje silne strony, ale też swoje słabości, więc jeśli coś niejako przerasta moją ekspertyzę, no to wtedy proszę o pomoc specjalistów.
Mhm.
Mam, jako że jestem w tej dziedzinie już ponad 10 lat, więc mam dużą grupę zaprzyjaźnionych partnerów i jesteśmy wtedy w stanie wspólnie zaradzić problemowi czy znaleźć rozwiązanie.
Mhm. Jakie pryncypia, jakie wartości przyświecają ci w prowadzeniu działalności jako prawnik? Nie wiem, czy bierzesz każdego klienta, na co klient może liczyć, wchodząc w relację z tobą jako jego prawnika?
Często zwracają się do mnie ludzie, którzy z dość niebagatelnymi problemami, z dużym problemem.
Mhm.
I to jest dla mnie wspaniałe uczucie, bo obdarzają mnie zaufaniem, więc oczywiście dyskrecja jest bardzo ważna, ale na koniec po prostu trzeba wykonać dobrą robotę.
Tak.
Niezależnie, czy się jest piekarzem, reporterem, prawnikiem, ten work product, ten efekt końcowy, czy to jest produkt, czy to jest serwis, musi być wysokiej jakości, dostarczony na czas i w budżecie.
Mhm, mhm.
I to są moje wartości, które mi przyświecają przez ostatnie ileś tam lat w tej dziedzinie.
Prowadzisz wspólnie z żoną własną kancelarię prawniczą. Jak długo dojrzewała w Was decyzja o tym, żeby pójść na swoje, żeby zostawić tą dużą korporację i rozwinąć własną firmę?
Dość długo, to nie była łatwa decyzja, z tego względu, że ja lubiałem być częścią dużego zespołu i pracować nad dużymi, dużymi sprawami, ale prowadzenie małej, małej kancelarii też ma swoje wyzwania, też jest ekscytujące. I tak to teraz odczuwamy, że jest to po prostu ekscytujące. Razem zastanawiamy się nad strategią firmy, gdzie, w jakim kierunku podążymy. Jest to bardzo interesujące, tak jak wspomniałem, ale z drugiej strony każdy z nas jest też niezależny, bo mamy oddzielne dziedziny prawa i praktyki.
Gałęzie.
Każdy zachowuje dużą swobodę i nie wchodzimy sobie w drogę zbyt często.
Właśnie jak to jest pracować z żoną, która jest twoim partnerem w rodzinie i partnerem w biznesie? Ludzie mówią, że próba połączenia tych dwóch części to próba łączenia ognia z wodą, że to nigdy nie działa. Wam się udaje.
Tak. No, na pewno nie jest to łatwe, ale myślę, że można znaleźć wspólną płaszczyznę. Tak naprawdę jesteśmy też przyjaciółmi, więc to też ułatwia sprawę.
No, czym się zajmuje Agnieszka?
Agnieszka zajmuje się wyłącznie prawem rodzinnym i specjalizuje się w procesach sądowych, więc reprezentuje strony w sprawach rodzinnych w sądzie. Ja jestem natomiast bardziej prawnikiem biznesowym, korporacyjnym, nazywam siebie biurokratą, czyli od papierków, ale oczywiście jestem na tyle niebezpieczny, że w sądzie też potrafię reprezentować klientów.
Jaka jest wasza firma? Jaka jest wizja rozwoju waszej firmy? Gdzie chcielibyście widzieć BAUMERT Law za 5, 10 lat?
No, ambicje mamy bardzo duże, to dobrze. Miejmy nadzieję, że uda się chociaż zrealizować połowę. Nie ukrywam, że kancelarie, w których pracowałem, odcisnęły na mnie, i to w pozytywnym tego słowa znaczeniu, spodobały mi się ten model i chciałbym zastosować te wszystkie doświadczenia, moją wiedzę, którą zdobyłem na rynku amerykańskim, w naszej kancelarii. Oczywiście na mniejszą skalę, więc chcielibyśmy być rzetelną kancelarią prawniczą obsługującą osoby prywatne, firmy, przedsiębiorstwa Być takim one stop dla każdego, czyli z czasem chcielibyśmy, żeby nasze departamenty naszej kancelarii niejako odzwierciedlały wszystkie potrzeby potencjalnych klientów.
Czym się różni obsługa klienta? Klient takiej dużej firmy, korporacji na pewno otrzymuje no, inny rodzaj obsługi prawniczej niż to, co wy jesteście w stanie zaoferować. Jakie są plusy dodatnie, plusy ujemne współpracy z firmą waszej wielkości? Cena na pewno jest.
Oczywiście, no oczywiście, jak najbardziej. Duże kancelarie nie podejmują rzadko ze względu właśnie na cennik, na stawki godzinowe, są w stanie nawet zaoferować serwisy małym przedsiębiorcom, bo to ekonomicznie nie ma sensu. Ale summa summarum wydaje mi się, że na końcu jest człowiek. Czy ten człowiek reprezentuje dużą korporację Fortune 500,
Jakiś startup.
czy jest to startup, na koniec jest to człowiek, dla którego jest to bardzo ważne, czasem najważniejsze, jeśli chodzi o życie zawodowe, więc my sobie zdajemy z tego sprawę i podchodzimy do każdego klienta indywidualnie, dajemy mu absolutnie całkowicie naszą atencję i staramy się po prostu wykonać jak najlepszą, najbardziej rzetelną robotę.
Tak. Ja wspomniałeś o tym, że duża część Twoich klientów to firmy z Polski, które tutaj w Stanach Zjednoczonych chcą rozpocząć działalność. Z jakimi problemami oni się mierzą? Bo chyba w Unii Europejskiej w tej chwili poruszają się doskonale ten sam system prawny, prawda?
Świetnie.
Tutaj Stany Zjednoczone to kompletnie nowy zestaw ćwiczeń.
Tak, to jest często pierwsza nasza rozmowa. Czy rzeczywiście są gotowi na to, żeby wejść na rynek Stanów Zjednoczonych? Dobrze jest, jeśli firma już ma jakąś tam dział eksportu i rzeczywiście daje sobie rady w Europie, nie wiem, w Arabii Saudyjskiej, poza Unią Europejską, tak.
Gdzieś poza Unią Europejską.
Wyzwania są ogromne, bo Stany Zjednoczone to bardzo trudny rynek, konkurencyjny. To, że rynek jest zalewany produktami z Chin niskiej jakości, tanimi, to też nie pomaga, a polskie produkty z drugiej strony są bardzo dobrej jakości i zaczynają sobie wyrabiać tutaj bardzo silną renomę. Problemy są różnorakie, od różnic kulturowych po na przykład pisanie daty na odwrót,
Nawet tego typu problemy.
co rodzi problemy, szczególnie w kontraktach.
Wow.
Ale mówiąc poważnie, ograniczenie odpowiedzialności cywilnej, odpowiednia forma, wybór odpowiedniej formy prawnej, reprezentacja tutaj, no to są rzeczy, z którymi polscy przedsiębiorcy niejako muszą sobie dać radę. I dają sobie radę i powolutku zdobywają ten rynek.
No i robią to dzięki pomocy takich ludzi właśnie jak ty.
Dziękuję.
Od kilku tygodni, drodzy Państwo, na łamach Dziennika Związkowego możecie czytywać artykuły eksperckie, porady, które ty, Michał i Agnieszka udzielacie naszym klientom. Ostatni artykuł był niesamowity o pierścionkach zaręczynowych. Prosta rzecz, ale rzecz, która może prowadzić do bardzo skomplikowanych sytuacji prawnych.
Tak, ciekawe. Ja sam, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, jak bardzo jest to złożona dziedzina prawa, ale rzeczywiście zrobiliśmy tak zwany research, zobaczyliśmy, jak nasze sądy tutaj w Illinois traktują tą sprawę i wspólnie napisaliśmy artykuł, który jest kombinacją prawa rodzinnego z prawem kontraktowym.
Aha. <laughs> Czyli, no bo tak naprawdę zaręczyny, nie wiem, czy zdajecie sobie Państwo z tego sprawę, są swego rodzaju kontraktem.
Tak, tak są traktowane przez sądy w Illinois jako moja obietnica poślubienia ciebie, czyli oferta, czy drugiej strony i zgoda na to.
Coś niesamowitego, to jak prawo przenika do naszych działalności, więc jeżeli planujecie zaręczyny albo ślub, skontaktujcie się z Agnieszką Baumert. Jeżeli zakładacie firmę, skontaktujcie się z Michałem i tak naprawdę na ten kontakt nigdy nie jest za wcześnie. A ja jeszcze o współpracy z Dziennikiem Związkowym, bo oprócz tych artykułów sponsorowanych, eksperckich, oprócz naszej dzisiejszej rozmowy, BAUMERT Law będzie jednym z głównych sponsorów Gali Człowieka Roku Dziennika Związkowego 31 stycznia. Bardzo serdecznie dziękuję za to wsparcie. A natomiast wasze logo, wasze wizerunki są coraz częściej widoczne przy okazji najróżniejszych polonijnych imprez. Powiedz o zaangażowaniu w polonijne życie. Czy to dla was ważna część działalności?
Jak najbardziej, jak najbardziej i ma to związek chyba z urodzinami naszej córeczki.
Mhm.
Mamy córeczkę, która ma już 2 latka i stwierdziliśmy, że to dziecko powinno być częścią, czy powinno zdawać sobie z tego sprawę, że jest częścią polskiej kultury, że rodzice, dziadkowie, wujkowie pochodzą z Polski, z kraju, który ma tysiącletnią tradycję, wspaniałą kulturę, a nie ma, organizacje polonijne, imprezy polonijne to jest najlepszy sposób, żeby przekazać to dziecku. Oczywiście my staramy się mówić jeszcze po polsku w domu i tak dalej, i tak dalej, wychowywać dziecko w duchu Polaka. Ale oczywiście, tak jak mówię, no najlepszym wehikułem do tego są organizacje polonijne, stąd jakby ten naturalny nasza potrzeba, żeby zacząć się udzielać, wspierać, tak jak wasza inicjatywa, która jest świetną inicjatywą, żeby niejako budować tutaj nasz wizerunek wspólny z Polonią.
Mhm. Serdecznie dziękujemy za to wsparcie w imieniu Dziennika Związkowego i w imieniu wszystkich organizacji, które z tego waszego wsparcia korzystają.
Numer telefonu. Jeżeli chcielibyście Państwo skontaktować się z Michałem Baumertem, to 630 308 8375. 630 308 8375. Odwiedźcie Państwo również stronę internetową baumertlaw.com. A Wasze biuro mieści się w Hinsdale.
Hinsdale. Hillsdale. Dobra lokalizacja przy samym highwayu 294. Zapraszamy. Zawsze możemy porozmawiać o sprawach prawnych i nieprawnych.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Michał Baumert, BAUMERT Law, baumertlaw.com był naszym dzisiejszym gościem. Michał, serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.
Rozmawiamy przed świętami, więc przyjmij proszę bardzo serdeczne życzenia dla Ciebie, dla Agnieszki, dla Waszej córeczki, wspaniałych, spokojnych, rodzinnych, cudownych świąt.
Dziękuję. Ja również życzę Wam spokojnych, wesołych świąt, Tobie, jak i całej redakcji Dziennika Związkowego.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.